Siema ludziska, tutaj Frer, a to będzie sześćdziesiąta ósma część Zagrajmy w Gothic trzy. W poprzedniej części byliśmy w grobowcu Bereka, a teraz, jak podejrzewam, będziemy zajmować się grobowcem Baldara. No i pozyskaliśmy kamień w poprzedniej części, tutaj w tej jaskini, gdzie był cieniostwór, tak, ta na wprost. No i w tej części zajmiemy się tą jaskinią, tylko zobaczmy przed tym, czy mam jakieś ciekawe czary. O, mam yy, przywołanie błyskawicy. Ciekawe, czy by dało radę im, tym szkieletom. Byłoby dobrze, na przykład. No wezmę tak. Czekajcie, muszę sobie trochę pobiegać, tak. Pobiegać sobie, pobiegać. Pokombinować. Dobra, tylko żeby nie było tutaj mi, można powiedzieć, lagów, to byłoby o wiele lepiej. No chodźcie koledzy, no przecież zapraszam na imprezę wszystkich. Dobra, chodźcie czopy wyjemne. Tylko właśnie, kurde, żeby snajperów tu nie było tych. Dobra, czekajcie, muszę podbiegnąć tutaj do tej jaskini. Jak najdalej. A, i za mało. Za słabo, za słabo. Za słabiutko, naprawdę. A jest w dwuręcznym najgorzej właśnie tutaj się musiała spotkać. Raczej szkieleta. Wybiegnijmy, tak, tutaj, z tej, można powiedzieć, pułapki. Idź tymi. Dobra. Sio. Jop. Dobra, może powiedzieć, no nie udał się czar Beliara, szkoda bardzo. Dobra, i weźmy sobie już, uzdrówmy się, czy raczej zjedzmy stejki. Sorki, jak co za przejęzyczenia, to koty szumy, tak już przeważnie to mówię w wielu moich y, odcinkach, ale tak może być sobie przypominam. Dobra, a sparował. O, tam mam snajpera, okej. Żeby nie było tutaj. Tego nawalam, ten paruje. <laughs> Pięknie. Fuck. Ja pierdzielę, muszę ogarnąć te zasrane cele. Ładnie. Poszedł z dwuręcznym się walić. Dobra, się od tyłu mi tutaj. Geje jedne. Dobra, e, zjedzmy stejki kolejne. No, trochę mniej ich. Mam jeszcze jedną miksturkę many. No i będziemy musieli po tej części, tak, jak zdobędziemy moc Baldara, jeżeli pamiętam, czy to jest właśnie ten ziomuś, do którego właśnie grobowca chcemy dojść. Dlaczego nie sparowałeś, Besi? E, dobra, sorki jak za smukanie, pospieszono się prawdopodobnie. Zaraz. Dobra. Pięknie, odpadłeś z gry. Okej, zróbmy mały sprincik.
I przyciągnijmy tutaj ich. Ja już wiedziałem, co ty chciałeś, kurde, zaś mnie od tyłu, ty jeden cwaniaku. Dobra. Dobra. Fuck, od tyłu mnie zachodzą. Dobra. Dobra, sorki za to smukanie moje. To idź ty, panie. No chodź, pało, walcz, a nie paruj jak lama. No jeszcze ten cios chciał mi wykonać. Mhm. No, nie idzie mi na razie za dobrze walka. Nie, w dupie z wami mam. Co tam ja będę się stresować? Fireball dla ciebie, kolego? Dobra. Ja pierdzielę. Jak ja nienawidzę tych szkieletów. O, słabiutko, słabiutko. Walka się przeciąga. I takie inne. Dobra. Jeszcze będzie mi potrzebne trzy tysiące expa. Idź mi ty od tyłu, geju jeden. Papa? O, cwaniaczku. Już sam tu nic nie zrobisz. Dobra. A. Okej, okej. Jestem ciekawy, gdzie jest ten, ten właśnie nasz ziomuś, któremu daliśmy zbroję. O, on dosyć mnie szybko nie zauważył, a to ciekawe. Nie paruj tym dwuręcznym gównem. A Boże. Tak, uparte te szkielety z tym parowaniem jak orkowie. Proszę bardzo, dla ciebie, kolego. Dobra, przyciągnijmy tych tutaj klientów. Dobra. Ale jak zauważyłem, jak jakiś jeden paruje i nawalam w tego właśnie ziomusia, to niektóre zdejmują właśnie te parowanie i dostają przy okazji. Dobra. No i ostatnią tą miksturkę tutaj weźmy, wypijmy. Ale jeszcze jej nie używajmy tutaj kul ognia, bo to tylko jest mała liczba, z którą prawdopodobnie i tak będę się za długo cackać. Czekajcie. No chodź, daj się złapać. Ja pierdzielę. Ciul się wycofuję. Sio. Dobra. Papa? No dlaczego on mi zaznacza tego innego szkieleta? Jak nienawidzę troszeczkę tej kamery. Sio. Kurde. Ja pier papier. Będę jeszcze używać fireballów, by tego brakowało. Papa, lamy. Ja pierdzielę. Jak nawalałem w jednego, zaznaczał mi inny cel, bo popieprzali po tej mapie nieźle. Raczej no, koło, koło mnie raczej. No i skończyły się tutaj stejki, tak. <laughs> Ciekawe, czym teraz będziemy się żywić. E, Boże. Surowy ojciec dzika, a niech będzie jednak. Może do czegoś się przyda.
Czy to tutaj wszystkie w tej komnacie można było powiedzieć, tej wyjściowej? Tutaj widać o ładny, można powiedzieć, sopelek albo bryła lodu. Okej. Papa chrząszczu. Dobra. No chodź, ziomuś. Ale teraz dostałem powera. Jak mi szybko nawala ziomuś. Dobra. Aj. Kurde, walą mnie tym ciosem pokichanym. Oj, dobra. Nie, muszę tutaj, można powiedzieć, troszeczkę się wycofać, bo ten mnie nawalał znów. Ajajaj. O, ładnie. Skreślony kolega z gry. Nie macie? O, już nadciąga ekipa. O. Horda nieumarłych. Dobra. Cofnijmy się, tak. O kurde. A tu chciałem ekwipunek właśnie sobie uruchomić, a tu mnie strzelił w tyłek. Dobra. No ale zaraz będzie level. Nawet przed uzyskaniem mocy tego właśnie będzie level. No dobra. No i po tej części, już tak można powiedzieć, yy, powiem co będzie dalej. Zajmiemy się ostatnim przygotowaniem, że kupimy jakąś sobie zbroję i takie inne rzeczy. Tak, kupimy sobie zbroję, yy, pozbieramy naszą grupę uderzeniową i takie inne. O, już ja wiedziałem, co ty chciałeś zrobić, cwaniaczku. Ciekawe, czy coś urobimy tym. A, dobra. Czyli, że dwa ataki i w tył. To będzie działać na takiej taktyce? A nie, parując cwanie, można byłoby powiedzieć. Jep. Ale chodź się po, chodź troszeczkę się nabiegamy z tą halabardą. Dobra. Mm. Sorki za smokanie znów. Przyzwyczajenie można powiedzieć było. Może powiedzieć przyzwyczaiłem się? Dobra. Zabijmy snajperów, to jest najważniejsze. Tych uprzykrzających mi życie. Tutaj ziomusiów. Dobra. O, już od tylca mnie założą, nie zachodzą niektóre szkielety raczej. Dobra. Ładnie. O, i mnie pchnął. Kółeczko sobie zrobili i chcieli mnie nawalać. Raczej prawie by mnie nawalali, bo już zaczęli. Dobra. E, nigdy nie dodawaj miks do mikstury uzdrawiającej, no rzecz jasna. Ech, dobra. Tak, truciznę będę miał do zatruwania mieczy, ale przy, w tym przypadku bym żadnego szkieleta nie załatwił, nie zatruł, bo jest przecież umarły. Tak, dobra. O Boże.
To takie straszne lagi. Czekajcie, zapiszę, można było powiedzieć. No i znów mnie dźgnął jeden cwań-, cwaniaczek, dobra. Ej, niezła grupeczka, będzie trudna zabawa. No w zasadzie nie sejwowałem w ogóle od samego początku, nie dziwię się. Dobra, będziemy zaraz mieć dziewięćset, dziewięćset dziesięć save'ów, czyli trochę jest. Dobra, o, snajperów zabijmy, tak? Sio, lamo, papa. Dobra, nie, już z tym, może powiedzieć, nie zdążę się rozprawić. Tego musimy ogarnąć. Dobra, tego też nie ogarniemy. Ajajaj. Prawdopodobnie jakbym grał na poprzedniej części, tak, znów można powiedzieć, wypełniła coś w tym stylu, już tak mówię. Jakbym grał na tej poprzedniej wersji, to bym ładnie ich przeciągnął, tak. No jak będę robić następne gameplaye, to nie będę robić yy, z takimi wersjami, z tym systemem walki, tylko najwyżej po prostu sobie pobram na, pogram na poprzednim quest packu. Dobra. Chodź tu, kurde, hordo nieumarłych. I znów ten atak, ja pierdzielę. Znów mnie dźgają w tą wątrobę. O, ładnie. Skreśliliśmy go dosyć szybko. Paruj se, paruj. Zaraz i tak zginiesz. Ładnie. No teraz zaczęliśmy trochę ich kosić. Gdzie jest snajper? Okej. Już dobra, wiem, gdzie jesteś, cwaniaku. Ale paruj se, paruj. Zaraz i tak zginiesz. Znów się powtarzam. No. A idź pan. A, dobra. Ty się nie, nie bawisz się nadal. Nie bawisz się na razie w snajpera. Czekajcie, muszę ogarnąć cele, bo kurde, ważą, bo mi tutaj... Ja pierdzielę. Kurde. Tak, idzie ta walka mi jak krew z nosa. Topornie idzie, topornie. Dobra. No i mamy czterdziesty ósmy poziom, ten właśnie nasz ubiegany czterdziesty ósmy. No i jak pozbędziemy się tutaj tych niemiłych gości i zdobędziemy moc tego Baldara, czy Baldara, bo Bereka już grobowiec mieliśmy, jak pamiętam. Tak, no to ruszymy do tego klanu i zobaczymy, na ile to będzie. O kurde, nie wykonał tego ciosu. Giń, lamo. Boże. Dobra. Czekajcie, muszę ogarnąć, bo tutaj mi znów będą od tyłu zachodzić, dźgać. Dobra. Pa, kolego. Ty też papa robisz? Dobra, jeszcze jeden cios ładny i nie ma ciebie. Dobra.
Dobra, już się, można powiedzieć, czerwieni mi ekran lekko. Tak, poczułem tą różnicę. Dobra, o tak, był lekko zaczerwieniony. <sighs> Wyczułem tą różnicę. No i w zasadzie miałem miał mało życia. Tak, nie będziemy tutaj zgrywać Herosa. Dobra, dawaj jeszcze tutaj kilka tych udźców i jedziemy dalej. pięćdziesiąt trzy, jak się orientuję, bo te cyferki trudno, trudno rozróżnić. Oj, doczekasz się, zaraz zginiesz i tak. Miejmy nadzieję, że znów nie powstaniesz. Dobra. Chodź, kolego. Papa. To byłoby tyle, na tyle twoich przygód. Dobra. Daj się zabić, a nie paruj lamo. Dobra, czekajcie, niech on zrobi ten cios. Papa. No zabijaj. Dobra, zabij go. Udało się. Zjedzmy stejka i zróbmy z tym ziomusiem taki pojedynek jeden na jeden. No dobra. Tak, walka była długa, toporna, sorki ludziska. No. Miejmy nadzieję, że nie będzie tak trudno w tej tutaj kopalni, bo już nic więcej nie wyekspię. Oj nie. Już nie mam żadnych możliwości w tym Nordmarze tutaj. Dobra, są jeszcze tutaj zasrana obstawa. No chodźcie już, chodźcie. Dobra, musimy się zająć tymi snajperami. O, zbugował się troszeczkę. Dobra, czekajcie, żeby ten tutaj właśnie mi od tyłu mnie nie wziął. Ten powolny trup, ale mocny, tak. Ale może będziemy mieć z nim, można powiedzieć, nie będziemy mieć z nim problemu takiego, bo on ma topór, topór właśnie dwuręczny. A chciałem powiedzieć jednoręczny. Dobra, wsio kolego. Czekajcie, musimy znów ogarnąć, żeby nas nie zachodzili od tyłu. Wsio. Wsio mi tutaj. Dobra, yy, też szkiel tutaj muszę powiedzieć... Yy, a nie, jednak strzał dostałem znów, yy, ale przez chwilę, można powiedzieć, zatrzymywały te strzały z łuku. Dobra, zaraz powinna mi ta strzała zniknąć. O, już zniknęła. Dobra. To tych wykończmy i za nimi tych snajperów. No i tak, zajmijmy się pojedynek jeden na jeden z tym i pozyskajmy moc tego ziomusia. Dobra. O, już chciałeś mnie walnąć, ale ciebie wcześniej walnąłem. Dobra, mamy tutaj tych, o. I zabiliście chrząszczyka. A i wy nieładne szkielety, niemiłe. Dobra. Wycofajmy się, żeby znów nie mieć takiej sytuacji, że będą na, że będziemy mieć na plecach przeciwnika. Nie paruj, lamo, Boże.
Ja pier papier. Sorki jak co, nie wiem, za jakieś odgłosy samochodów czy czegoś tam. Bo jak usłyszałem teraz yy, i prawdopodobnie będzie, będzie to, można powiedzieć, będziecie to słyszeć w moim odcinku, że odjechał samochód albo jakieś szumy czy coś w tym stylu, bo to też słyszałem. Ja pierdzielę, zasrane lamy parują. I to najbardziej, można powiedzieć, mnie wkurza w tym quest packu. Ten system walki, tak, znów marudzę. O, fajnie, że można powiedzieć, głowę masz dosyć daleko od swojego kręgosłupa, ale okej. Tak, ten system walki, że parują wszyscy i takie inne. Nie wiem, jak będę robić te gameplaye, to można powiedzieć, zrekompensować sobie to, że mieliśmy tak trudno na tym quest packu. To w poprzednim quest packu, jak będziemy robić jakieś kolejne gameplaye, tak, bo bym chciał sobie porobić. Gothic jest bardzo dla mnie fajną grą. No i pewnie na tym gameplayu, może się na tej serii nie zakończy się, to najwyżej sobie wezmę e, poprzednią część bez tego systemu walki. Norma, po prostu tego quest packa e, cztery coś tam przed tym, który miał, można powiedzieć, modyfikację, ale nie miał systemu walki, bo ten tylko zniósł system walki, jakieś, można powiedzieć, pierdółki, jakiś tam toporek, który, można powiedzieć, graliśmy na samym początku i można powiedzieć, tak wielce na nic nie wpłynął. Ale zrekompensuję sobie to i wezmę poziom trudny. Dobra, ten trup do nas idzie, powolny jest, ale dosyć ma fajnie zrobioną zbroję lśniącą. Dobra. No i prawie mnie pierdutnął tym, ale jeszcze można było powiedzieć, miałem te kilka centymetrów, okej. Papa. Dobra, papa. Aj. Cwane, parują. Chcemy się jakoś, można powiedzieć, ochronić, dobra. Raczej chwilę pożyć, o tak byłoby lepiej. Baldar, tak. Nie nawalaj ściany. A dobra, już wejdźmy do tego grobowca. Pięknie, ściąć główkę. Mhm, dobra, z dupy w ogóle on to zrobił, że mnie tak, może być, walnął. Przecież w niego wcześniej walnąłem. Ale dobra, już nie bądźmy tacy. Chodź, ciulu. Mm, lam, paruj se, paruj, paruj. Jak się wkurzy, to użyję fireballów i będzie miękko wtedy w gaciach tobie. Mi się wydaje, że... Czekajcie, zobaczymy, bo tutaj myślę, że to może być nawet uzasadnione. Dlaczego nasza postać może powiedzieć tak nie nawala za bardzo, za mocno. Zobaczymy, jak mu dam miksturę wytrzymałości, czy będzie szybciej nawalać. Tak, yy, wytrzymałości plus osiem, no to W D dawaj.
Dobra, zobaczymy, czy będzie lepiej nawalać. Tak, jak mamy wytrzymać na zero, może być no zerową, to gorzej nawalamy. Już to będzie dla mnie wskazówka bardzo dobra. Tak. Dobra, dawaj. Tak, no i widać, tyle grałem w Gothica, się nie zorientowałem. Siociulu. Oż ty kurde lamo zastrana. No dawaj fajta. Dawaj. Nie ma ciebie. Papa. Dobra, czy ty byłeś... Tak, ty znów byłeś, może być tym kolejnym biednym szkieletem, ale choć topór bojowy po tobie został. A, czyli nie aż tak źle. Wymienię go za dziesięć tysięcy sztuk złota. No i będzie ok. Tak. Dobra. No to teraz pozyskajmy jego moc, zakończmy tą część, no i przejdźmy do następnej części, gdzie będą ostatnie, przeostatnie przygotowania do wyzwolenia tej, można powiedzieć, no kopalni. No i zakończy się ta część kolejna, no przy wejściu do kopalni, rzeczy jasna, jest to logiczne. Dobra. E, okej. E, zobaczmy, czy tu jeszcze nie ma żadnej obstawy. Tak. Żebym się nie zdziwił, jak będę sobie chodzić tutaj, że będzie jakiś szkielecik, których bardzo nienawidzę. No nie ma, okej. To po pierwsze pozyskajmy moc. O, amulet. Ciekawe, co daje mi ten amulet, bo mi się wydaje, że ostatnio sprzedawałem amulety. E, przed lodem. Aha, czyli że nie był wyjątkowy, dobra. Czyli nie będę się może być tutaj skarb, dobra. Bierz ten skarb Bezi w łapę. No i ten też, ładnie, pięknie. No i otwieramy tutaj. No raczej włożymy kamień do tego piedestału.
W piedestale jest otwór.
No.
Można tu coś włożyć.
To też dawno wiem. Użyj kamienia przodków.
Pasuje.
No i ładnie. Siła plus trzy, reputacja, zwalona kamera. Tak jak ja nie lubię dosyć, nie przepadam za tą kamerą. Kolejna stara skrzynia. Zobaczmy, co tutaj chował ten trup. E, dobra. Otwieranie drzwi, mikstura sił. Pięknie. Mamy miksturę siły, która by nam dała trzy do siły. Ale nie będziemy, nie będziemy jej używać, bo będziemy e, można jeść, e, tworzyć ten, e, te różne te mikstury powietrza, takie inne pierdoły, inne takie. Tak, ujmuję dzikie węże. Dobra, ludziska, będzie to koniec sześćdziesiątej ósmej części Zagrajmy w Gothic trzy, części topornej i wkurzającej. Sorki, że można powiedzieć, ta walka szła jak krew z nosa. Dzięki za oglądanie. Nara.